Panie! Ja tu po pracę przyszłem!
Czego?
Freddy Fazbear's Pizza. No, no dobra. Panie! Ja tu po pracę przyszłem!
Czego? A no.
Dlaczego pan w barwach Amery... A Hamełyki pan dmuchasz?
Łódź Bałuty.
Jesteśmy kurwa w Łodzi.
Jesteśmy w dupie. Łódź Bałuty, jesteśmy w dupie. E C P U. O ku...
Wyciągaj pan parówę, idziemy na zwiady.
On oddycha.
Jebać Barabasza!
sto procent miedzi, mówię ci. I aluminium. Aluminium! O, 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 o.
Ja pana widzę na kamerach. O chuj!
Ja zostaję kamperkiem.
Panie kurwa! O kurde, panie!
Dobry skurwil jest i mruga. Ale ja też nie.
Panie, bądź pan. Ja się go kurwa boję, gapi się na mnie. Panu wyjebał! Co Przemson trzyma w kapturze? Sezon pierwszy, nocna praca nie popłaca.